Witam wszystkich serdecznie na mojej makiecie. Obecnie trwa totalna rozwałka. A dlaczego? A dlatego, że stwierdziłem, że te pokrzywione rurki trzeba wyrzucić. No dobrze, na dobre nie były przytegowane. Więc postanowiłem wykorzystać te tory modelowe, co mam. Modelowe tory. One są w lepszym stanie niż tamte rurki. I stworzyć taki oto układzik. Tu muszę popracować nad tym, żeby było prosto tam tu podłożyć jeszcze. I prawdopodobnie tu, żeby nie było przekrzywione. Ten zewnętrzny będzie dodany, będzie zrobiony z fleksów. Tak sobie stwierdziłem. Jest rozwałka na makiecie, także nie przejmujcie się tym. Wszystko jest potegowane. Ech. Tu postanowiłem dać rozjazd. Z tym, że tu mam taki dziwny, śmieszny rozjazd, prawdopodobnie elektryczny. Tak mi się widzi. Ale on i tak też trochę chodzi ręcznie. To są łuki, a tam są dane po łukach tam fleksy. No, mam proste, w lepszym stanie tory modelowe, fajniejsze. To są też właśnie Glemus, też trzeba będzie dobrze poczyścić, tak jak kolega Krystian wspomniał, z tego osadu. Ale chciałbym zrobić coś takiego z rozjazdem. Nie wiem, na ile mi się to uda. Taką ala jeszcze tutaj drugą, drugi magazyn skład, magazyn jeszcze jeden z jednego, no na tym torze tak samo, na zewnętrznym będzie i, i na tym. Chodzi o to, żeby mi też, żeby na tych modelowych właśnie jeździł, a jak wyjdzie, zobaczymy w praktyce. Także to był na dzisiaj, na razie, na dzisiaj króciutki filmik. Chyba że uda mi się coś nagrać więcej. Pełno śmieci, pełno tego, no ale czasem trzeba coś zburzyć. O, nawet mam taki motor, jak pod H zero, z Kinder też niespodzianek, kosiarka tam jest, autobusy takie różne. Także do następnego. Hej, pozdrawiam.